Nie do końca rozumiem, jak to niby działa.
Zupełnie nowy film pełnometrażowy. Szalony kot i sprytna mysz wybierają się w podniebną podróż.
Tom! Jerry! Na górę!
W największej,
Jack?
Jack? Ja jestem Jack, który pokona olbrzyma?
najzabawniejszej,
Ty i twoi dzielni przyjaciele.
supergigantycznej przygodzie.
Fi, fi, fo, fam! Dawajcie złoto! Mówię to wam!
Do dzieła!
Słono mi za to zapłacisz!
Tom i Jerry, magiczna fasola.
Wesoły ze mnie król. Wesoły król pozdrawia swoich poddanych. Nie, dobry gospodarz tak nie postępuje.
Tylko na DVD już w listopadzie.
Zadowolony klient to specjalność zakładu.